Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie troszkę nietypowo. Chciałabym Wam opowiedzieć o inicjatywie, którą jakby chciałabym podjąć i chciałabym Was zachęcić do podjęcia jej. Pokażę Wam, jak zasiać, jak dbać i jak wyhodować swoje własne mikrolistki, jak zrobić swój własny ogródek na parapecie. Po odcinkach balkonowych wiele z Was pisało do mnie, że mam super balkon i że chcielibyście mieć właśnie taki balkon, ale brakuje Wam miejsca czy możliwości, żeby stworzyć właśnie taki własny warzywnik na balkonie. I długo zastanawiałam się, jak właśnie osoba, która załóżmy nie posiada balkonu bądź nie ma możliwości stworzenia jakby takiej aranżacji, jak ma zrobić swój własny warzywnik w domu. I pomyślałam o mikrolistkach, w które się troszkę wkręciłam jakiś czas temu i które hoduję tak jakby nieustannie, i postanowiłam stworzyć dla Was takie nie wyzwanie. Nie chciałam tego nazywać wyzwaniem, bo wyzwanie kojarzy mi się z takim, wiecie, competition, z zawodami. Nawet słownik języka polskiego określa wyzwanie jako taki jakby nową trudność, którą podejmujemy, a ja nie chcę, żeby to była trudność. Chciałabym jakby zainspirować Was tym filmem i materiałami, które gdzieś tam jeszcze dla Was szykuję, o czym powiem potem i wszystko będzie jasne. Chciałam, żeby to wyzwanie nie było takie jakby, wiecie, na siłę, żebyście nie podejmowali się czegoś nowego z takim jakimś dreszczykiem negatywnych emocji, bo mi wyzwania, jakby same to słowo zawsze się tak troszkę kojarzy. Troszkę mnie przez to odstrasza od takich nawet fajnych inicjatyw i właśnie dlatego stwierdziłam, że zrobimy sobie inicjatywę. Inicjatywa to takie wspólne działanie i jak mówi słownik języka polskiego, jest to propozycja czy działanie mające na celu właśnie realizację jakiegoś projektu, jakichś celów. I wydaje mi się to odpowiednim określeniem właśnie dla tej inicjatywy. Zapraszam Was do podjęcia inicjatywy parapetowej. Ten film to taki początek, ale jednocześnie taka praktyczna i pełna instrukcja hodowli mikrolistków na parapecie. Bo nasza inicjatywa parapetowa będzie polegała na tym, żeby stworzyć swoje własne parapetowe pole, swój własny parapetowy ogródek. Na moim Instagramie teraz przez tydzień będą pojawiać się takie posty dotyczące właśnie tego wyzwania, tej inicjatywy, ale ten film to powiedzmy taka kwintesencja tego wszystkiego. Więc zapraszam Was na moją instrukcję obsługi mikrolistków. Microgreens, czyli mikrolistki, to jest taka forma pośrednia między kiełkami a powiedzmy już takimi dorosłymi warzywami bądź na przykład innymi roślinami, kwiatami. No i takie mikrolistki możecie hodować w specjalnych pojemnikach i ja mam taki pojemnik i robiłam jakby je nieraz, Ale możecie też spróbować ze zwykłą ziemią i spróbować z jakimś innym podłożem i zrobić to powiedzmy tak po domowemu. I ja ostatnio przeprowadziłam eksperyment, w którym wybrałam nasiona rzodkiewki, ale takie specjalnie na mikrolistki i takie specjalnie powiedzmy do hodowli takiej zwykłej, balkonowej bądź ogródkowej. Zrobiłam sobie 4 próby, ponieważ robiłam te moje hodowle na zwykłej ziemi oraz na takim tworzywie kokosowym. Chciałam sprawdzić, co się najlepiej sprawdzi Wam i przetestować, zanim jakby stworzę tą inicjatywę, przetestować jakby najwygodniejsze i najbardziej dostępne opcje. No i tak to się wszystko zaczęło, a jak się skończyło, to zapraszam Was do oglądania i zasadźmy razem teraz rzodkiewki.
No więc zaczęłam od pojemników i do jednego wsypałam keramzyt i ziemię, a do drugiego podłoże kokosowe i ja to podłoże obcięłam piłą i ona trochę tego nie wytrzymała. Ono jest twarde, zapamiętajcie. I takie podłoże trzeba zalać wodą i odczekać. W tym czasie podzieliłam sobie, powiedzmy tak umownie, pojemnik na pół i wsypałam nasionka zwykłej rzodkiewki i microgreens i wszystko obsypałam delikatnie ziemią i oczywiście spryskałam wodą. Kiedy podłoże kokosowe było już do użytku, zrobiłam praktycznie to samo, tylko tutaj już nie dodawałam wody, bo one samo w sobie było bardzo wilgotne. A ważne jest to, żeby nasze nasionka miały wilgoć. Przez następne dni oczywiście trzeba je spsikiwać i spryskiwać i dbać o nie.
Różnica między nimi jest duża. Spójrzcie tutaj na tym włóknie kokosowym. Wyrosły i mikrolistki z specjalnej hodowli, jakby mikrolistków, i wyrosły tutaj również normalnie rzodkiewki, powiedzmy, z normalnych nasionek. Te rzodkiewki z normalnych nasionek tutaj w ziemi do kiełkowania wyrosły no o połowę mniejsze, spokojnie. A z mikrolistków prawie wcale.
Ja jeszcze też wspomnę, że używałam rzodkiewek, a raczej takich mikrolistków rzodkiewek w mojej takiej pierwszej hodowli na balkonie, kiedy zasiałam <laughs> za dużo rzodkiewki i po prostu musiałam ją trochę rozsadzić, to właśnie ucinałam i wyrywałam te microgreens i brałam je na przykład do sałatek albo na kanapki. I moja hodowla trwa tydzień i do takiej hodowli, do takiej inicjatywy Was właśnie zapraszam.
Możecie wybrać zwykłą ziemię, ale możecie też wykorzystać właśnie te włókno kokosowe, tak jak ja. No i jak widzicie sami, włókno jakby sprawi się lepiej, ale ziemia też da radę i w ogóle uważam, że to wyzwanie, ta inicjatywa nie ma polegać na tym, żebyście kupili sobie, wiecie, cały osprzęt do tego, nowe nasiona i tak dalej. Korzystajcie z tego, co macie, ewentualnie po prostu kupcie sobie nasionka do rzodkiewki. I jeśli chodzi o same nasionka, to są te dedykowane microgreens do mikrolistków, ale jak sami widzicie, sprawią się również takie zwykłe rzodkiewkowe nasionka ogródkowe. I powiem Wam, że akurat tam, gdzie ja kupowałam te nasionka, to nasiona rzodkiewki były o 2 zł tańsze niż te microgreens, więc myślę, że tutaj też można pójść powiedzmy na te zwykłe nasionka. Tak wygląda moja rzodkiewkowa inicjatywa. Serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, na posty, które będą się teraz pojawiać. Jeśli oglądacie ten film później, już powiedzmy po naszej tygodniowej inicjatywie, to i tak zapraszam, one tam będą. Myślę, że też na karcie społeczności na YouTube udostępnię kilka najciekawszych relacji. Więc to będzie wszystko tutaj zapisane i na pewno tutaj na dole w linkach umieszczę najważniejsze informacje. A w najbliższą sobotę zapraszam Was na live na Instagramie, na którym razem będziemy mogli zasiać mikrolistki. Moje już końcówka idzie na kanapki, więc i tak będę robiła nową partię i stwierdziłam, że właśnie może to będzie dobra okazja na to, żebyście mogli spróbować zrobić te mikrolistki ze mną. No i tak prezentuje się moja inicjatywa parapetowa. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Musicie koniecznie, koniecznie udostępniać swoje relacje i wysyłać mi zdjęcia na przykład na Instagramie tego, jak Wam idzie, bo ja tak się zawsze cieszę, jak wysyłacie do mnie jakieś zdjęcia z Waszych hodowli roślin albo jakichś roślinek na balkonie, czy właśnie nawet na parapecie. Jest mi bardzo miło, że mogę Was inspirować do tego, żeby nie żyć tylko zero waste'owo, ale również żeby właśnie robić takie inicjatywy ogrodnicze i w ogóle. Więc tak, wysyłajcie koniecznie swoje relacje, swoje zdjęcia, udostępniajcie i jeżeli coś udostępniacie na Instagramie, to oznaczajcie mnie hashtagiem i małpką rejestruję. <laughs> Możecie używać hashtagów inicjatywa parapetowa i parapetowy ogródek. Myślę, że dzięki nim będzie nam się łatwiej znaleźć. A żeby do filmu dodać jeszcze trochę więcej ogródka, to Wam pokażę, jak teraz sprawuje się mój ogródek i co jest w nim nowego, bo trochę rzeczy dosadziłam i wymieniłam. Jak widzicie, tu jest szałwia i ona już pięknie rośnie. Nawet wyrastają takie listki tutaj właściwe. Ostatnio też zaczęła wschodzić tutaj sałata i spójrzcie na ten wielki groszek, naprawdę rośnie i... A tutaj, zobaczcie, jest jeden groszek Drugi. I to jest między nimi różnica. A to są w ogóle groszki bracia <laughs> zasadzeni tego samego dnia, więc różnica jest duża. Zdaje mi się, że ten jest w takim delikatnym cieniu, ale też jakby przyczyna może być różna, mogły być na przykład trochę nasionka inaczej przechowywane i tak dalej.
Niestety ktoś akurat musi kosić trawnik pod blokiem i za dużo pewnie mnie nie słychać, więc teraz szybko Wam powiem. Rzodkiewka i szpinak, które rosły w tej skrzynce, zostały wykorzystane na pesto i na takie rzeczy i teraz rośnie tam tylko rzodkiewka, już rzadziej posadzona, tak żeby na pewno dobrze wyrosła. Posadziłam kwiaty, które będzie można jeść. Posadziłam maciejkę, bo mama mówi, że pięknie pachnie i miała trochę nasionek, więc podarowała mi i ją posadziłam. I jak widzicie, wszystko mi pięknie rośnie dalej i tak, więc nie zniechęcamy się, ogródkowy balkon parapetowy, ogródek również działa. I jeszcze jedna rzecz, którą Wam pokażę w dniu, kiedy tworzę ten właśnie odcinek o ogródku na parapecie. Pokażę Wam, jak wyglądają mikrolistki.
Widzicie, tutaj już <laughs> były obcięte na jedzonko. Tych jeszcze nie ruszałam, ale dzisiaj zjem wszystko to, a to jeszcze przetrzymam do jutra. I widzicie, mikrolistki z nasionek na mikrolistki nie wyszły do końca, więc one do takiej ziemi średnio się mi sprawdziły, a tutaj rzodkiewka dała radę.
Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa!